Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Ja wiem, już się pożegnaliśmy, życzenia były, wszystko było, ale to było na motorze, a teraz będzie półelektrycznie. Słuchajcie, koniec roku zbliża się nieuchronnie. No to pomyślałem, że jeszcze kilka słów o motoryzacji czterokołowej. Krótko mówiąc, zrobimy to, co robić lubimy najbardziej, ponarzekamy. <laughs> Pół roku za nami. Spadł śnieg. To jest niesłychane wydarzenie na koniec listopada, żeby spadł śnieg. Oczywiście wywołał on katastrofę gospodarczą, logistyczną. No po prostu świat runął. Ja wiem, że czasy, gdzie zima i śnieg to były od listopada do marca, to już dawno minęły. I część z użytkowników dróg no, może czuć się, delikatnie mówiąc, niespokojnie w tych warunkach. No ale żeż kurde, jak ktoś nie potrafi jeździć, boi się jeździć w śniegu lub nie ma czym jeździć odpowiednim śniegu, to niech nie jeździ. O, naprawdę, no pierwszy śnieg i Yaris na letnich oponkach z przerażonym kierowcą, jadący trasą krajową między Toruniem a Bydgoszczą, całe 25 na godzinę, no to jest przesada. No nie, żebym ja był jakimś wyjątkowym kierowcą, ale pamiętam, pewnie jak większość z was, czasy, gdzie się maluchem jeździło. Tylny napęd, zero ABS-u, ESP. Ja już nie wspomnę o oponach zimowych. No, kto wtedy słyszał o oponach? Nie było opon zimowych. I się, kurczę, całą zimę śmigało. Czasami w poślizgach, czasami bez, ale się jeździło. Człowiek żyje. Ale wtedy się ćwiczyło, szkoliło. Teraz nie, teraz się uczy na egzamin tak jak się uczy i tyle. To już wszyscy wiemy, jak to wygląda. No w każdym bądź razie nie wiem, co było przyczyną tej mega ważnej konieczności przejazdu.
Jedynym rozsądnym wyjaśnieniem to może być to, że być może człowiek ten spieszył się do pracy, a pracuje jeżdżąc odśnieżarką, bo takowych oczywiście nie było widać. Mimo że już było po opadzie śniegu, śnieg już leżał, można było spokojnie. Ja rozumiem, że jak sypie śniegiem, to przejazd pługa to niewiele pomaga. No ale można było coś zrobić, ale nie, po co. Takie jest prawo przyrody, że jak śnieg spadnie, to kiedyś się roztopi i go nie będzie. Nie mnie oceniać, w każdym bądź razie zima zaatakowała. Ponieważ zima zaatakowała, przyszła, no i, że tak powiem, zmiotła z planszy moją hybrydę i moje oczekiwania i zapatrywania. No niestety. Niestety, aczkolwiek za chwilę Wam udowodnię, że pewne minusy hybrydy są tak naprawdę plusami w warunkach zimowych. Otóż co, jeżeli chodzi o jazdę ekonomiczną, no to nie jest wielkim odkryciem, że jak się robi zimno, to i spalanie rośnie. Napęd z wykorzystaniem silnika elektrycznego i jazda w ogóle na prądzie hybrydą zimą, no to jest zjawiskiem, nazwijmy to, sporadycznym. Głównie silnik elektryczny jest wykorzystywany do wspierania silnika spalinowego. To ja to rozumiem. Niestety, co za tym idzie, no wzrasta spalanie. Aczkolwiek o ile w okresie letnim, no to spalanie było na poziomie mniej więcej średnio tam 4,3 do 4,5 przy moim nieumiejętnym jeżdżeniu hybrydą, bo ja się uczę. Ja się cały czas uczę. To zimą to spalanie nam lekko podskoczyło. A w tej chwili 5, 5, 2 to bardzo często się nam pojawia na wyświetlaczu, ale i tak uważam, że nie jest źle. Problem moim zdaniem trochę większy, no to jest słaby system nagrzewania tego pojazdu. Mam na myśli wnętrze. Wiecie, nie od dziś, że co jak co, ale ciepło to ja lubię najbardziej na świecie. Tutaj w warunkach obniżonej temperatury zewnętrznej to ogrzewanie no słabiutko. Ono potrzebuje mega długo czasu, czy dużo czasu, żeby Żeby nagrzać. Z reguły to jest dobrze ponad połowa mojej drogi, jak zaczyna się ciepło. Na szczęście moje, no mam do dyspozycji ogrzewanie fotel, no mów po polsku, foteli i ogrzewaną kierownicę. Ale żeby nikt nie myślał, że kierownica jest ogrzewana, że sobie tak będę jechał i grzał paluszki. Nie, ona się grzeje tylko w tej pozycji. Nie wiem, czy widzicie. A może zobaczycie, bo testujemy nową zabawkę. A spostrzegawczy już wiedzą, jaki to typ kamery. W każdym bądź razie ogrzewanie jest tylko sektorowe, ale jest i to jest istotne. Wiem, można powiedzieć, że jestem rozwydrzony przez elektryka. Tak, w elektryku system ogrzewania klimatyzacji był błyskawiczny, bo tam było wszystko elektryczne. Tu nie. Aczkolwiek miałem pewne podejrzenia, że być może tu ten system, on też żre z tej malutkiej bateryjki, którą ma ten samochód. Dzięki temu mogę zdalnie włączyć ogrzewanie czy schładzanie wnętrza pojazdu. Nawet spróbowałem to latem zrobić. No ale zauważyłem, że pierwsze co robi samochód po otrzymaniu polecenia włączenia klimatyzacji jest włączenie wszystkich ekranów. Nie tylko tabletu, ale również tego centralnego tutaj przed kierowcą. No to uznałem, że to jeżeli on ma klimatyzację mi uruchomić i jeszcze zżerać prąd na te ekrany, no to nie ma większego sensu i potraktowałem to jako gadżet. Jak się zrobiło trochę zimniej, postanowiłem podejść drugi raz do tematu, żeby sprawdzić. I włączyłem zdalnie ogrzewanie. Co ciekawego, ten system zdalnego sterowania pozwala uruchomić klimatyzację na 20 minut i odlicza czas w aplikacji. Ha! I co się okazało? Że samochód uruchomił silnik. <laughs> Jednak na świecie są jeszcze kraje, które mają w głębokim poważaniu ekologię. Sobie wyobrażacie? Tak, zaraz się znajdą ci, co będą twierdzić, że to niezgodne z przepisami, bo 2 minuty na silniku. No ale wiecie, 2 minuty to musiałby ktoś to liczyć. Lepsze 4 minuty silnika niż zapalenie płuc. W każdym bądź razie okazuje się, że to tak działa. Że to jednak z silnika bierze, co też tłumaczy czas nagrzewania wnętrza pojazdu. No nie czarujmy się, prawda?
No cóż zrobić, to nie elektryk, ale nadal nie żałuję zmian. Jedyna rzecz, której żałuję, której mi mega brakuje, no to jest moc. Tutaj, jeżeli chcecie korzystać z tak zwanego aktywnego bezpieczeństwa, czy ofensywnego, to nie ten samochód. On tu musi przemyśleć temat, czy on chce przyspieszyć. On potrzebuje masę miejsca na to. Nie da się. Ewidentnie brakuje turbiny. No ale z drugiej strony byłaby turbina, nie byłoby zimą 5.0 spalania, prawda? Tylko 6,5-7. W związku z czym nie narzekamy. Wiedzieliśmy, co bierzemy, ja wiedziałem, jestem w stanie się z tym pogodzić, to zaakceptować i to akceptuję. Koniec, kropka. Mega zaletą zimy śnieżnej, jedna, jedyna zaleta, która bardzo mnie się spodobała i jestem wręcz zachwycony, to jest to, że padający śnieg zalepia wam te wszystkie czujniki, radary i inne te elektroniczne gadżety. Na wyświetlaczu macie całą choinkę na pomarańczowo wyświeconą. Milion informacji, które systemy nie działają. I co? I samochód robi się normalny. On już nie wrzeszczy na was, on wam z jakiegoś niewiadomego powodu nie próbuje wyhamowywać. No bajka, po prostu zimą da się tym samochodem jeździć jak prawdziwym samochodem, a nie komputerem na czterech kołach. To mnie się ogromnie spodobało. No i co? I mamy 11:33 samego gadania. Może coś tam jeszcze dokręcimy, jakieś efekty specjalne, bo się będziemy uczyć nowego oprogramowania. Oczywiście kamera kupiona z myślą o sezonie, a już tylko 108 dni do wiosny. I z tym Was zostawiam, życząc jeszcze raz spokojnych świąt, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.